Żeby był taki porządek w nomenklaturze. Psychiatra. Psychiatra jest lekarzem, który ma specjalizację i te, tą specjalizacją jest psychiatria. Lekarz może mieć specjalizację kardiolog, laryngolog. To jest specjalizacja, czyli najpierw trzeba skończyć studia medyczne, a potem zrobić specjalizację. Psychoterapeuta to jest często psycholog, ale nie zawsze, który ukończył szkolenie z jednej ze szkół terapeutycznych. Czyli najpierw trzeba, żeby zostać psychoterapeutą, to najpierw trzeba skończyć studia o charakterze humanistycznym lub psychologicznym konkretnie i potem dodatkowo szkolić się w jakiejś szkole psychoterapii. Jeżeli się już umawiamy na psychoterapię, to to jest dłuższy proces. No psychoterapia, proszę Państwa, polega na rozmowie. Takie leczenie przez rozmowę. No i taką rozmowę toczy się przez wiele miesięcy. <laughs> Takie rozmowy się toczy. No ale psychoterapia już bardziej sięga do takich głębszych źródeł, zajmuje się mechanizmami obronnymi, zajmuje się no, już taką, takim kompleksowym badaniu krok po kroku różnych obszarów i próba zmiany tego.
A powiedz Milena jeszcze, jaka jest w tym całym procesie rola psychologa klinicznego i diagnozy czy diagnostyki?
Psycholog kliniczny to można powiedzieć, to jest, to jest psycholog, który skończył studia psychologiczne i dodatkowo, tak jak psychoterapeuta idzie do szkoły psychoterapeutycznej, to psycholog kliniczny idzie na takie szkolenie kliniczne, które trwa cztery pięć lat. To polega na tym, że on ma staże na różnych oddziałach. Głównie psycholog kliniczny będzie pracował w, w takich placówkach medycznych typu szpital. I, I oni chyba na trzecim roku, już nie pamiętam, wybierają specjalizację, czyli na przykład jest specjalista od dzieci i młodzieży, psycholog kliniczny specjalista dzieci i młodzieży, psycholog kliniczny specjalista chorób psychicznych, psycholog kliniczny specjalista niepsychiatryczny, to się tak nazywa, czyli somatycznych. I jak idziemy do psychoonkologa, no to właśnie jest psycholog kliniczny, który się, który się specjalizuje na przykład w onkologii.
Okej.
No i jeszcze mamy tam specjalizację neurologię, no to mamy psychoneurologa. To będzie właśnie psycholog kliniczny.